Mój ojciec pochodził 7 kilometrów od Inowrocławia, w Jaksicach był ziemianinem, 30-hektarowe gospodarstwo i był sołtysem i patriotą, do powstańców wielkopolskich należał. 1901 rok urodzony, ale już jako młody chłopak pod Kruszwicą tam działał jako powstaniec wielkopolski. I jak się ożenił w 28 roku tu w Jaksicach, to był, nie wiem czy zaraz, chyba nie, jakiś czas, ale w tym czasie jak go aresztowali, to był sołtysem. I też troszeczkę udzielał się, no nie społecznie, no tam organizował te pochody, to organizował, nie? Patriotyczne takie. No i go aresztowali, ale nas jak go aresztowali, to byliśmy jeszcze, bo krótko przy końcu września jakoś go chyba aresztowali. Dokładnie nie pamiętam, bo nie miałam jeszcze 6 lat. Ale nas w październiku wywieźli matkę i 7 dzieci do Generalnej Guberni. Wywieźli nas najpierw w Gniewkowie, tam w barakach byliśmy, a potem do Krakowa i z Krakowa transport, wagony towarowe na zupełnie ostatni przystanek kolei państwowych. I tam nas i wysadzili i tam mieszkaliśmy na trasie Chełm-Włodawa, Sawin miejscowość. I nic nie wiedzieliśmy, że ojciec był zamordowany. Dopiero jak przyjechaliśmy po wojnie, tu z powrotem na to gospodarstwo, dopiero się dowiedzieliśmy, że ojciec zginął w tą krwawą noc, bo nas nie było.
Wszechmogący wieczny Boże, Ojcze ludów i narodów, błagamy Cię, przyjmij dar świadectwa wiary, męki i śmierci synów naszego narodu, umęczonych i zamordowanych w tym miejscu. Uczyń ich ofiarę posiewem wolności i pokoju. Ojcze najmiłosierniejszy, przez przyczynę Matki Zbawiciela, pomóż nam przebaczyć, broń nas od wojny, nienawiści i niepamięci. Przez Chrystusa Pana naszego. W intencji wszystkich pomordowanych. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Wiązanki kwiatów składają delegacja miasta Inowrocławia z prezydentem Ryszardem Brejzą na czele. Delegacja Rady Miejskiej Inowrocławia na czele z przewodniczącym Tomaszem Marcinkowskim.
Mija 80 lat od tragicznych wydarzeń tu, za tym murem więzienia inowrocławskiego. 80 lat aż od tragedii, która dotknęła mieszkańców Inowrocławia. Podczas jednej nocy okupanci niemieccy wymordowali elitę Inowrocławia. Był wśród zamordowanych prezydent, jeden z moich poprzedników Inowrocławia, Apolinary Jankowski, był wiceprezydent, był wójt gminy Inowrocław, byli przedstawiciele organizacji, stowarzyszeń gospodarczych, kulturalnych, organizacji politycznych, którzy prowadzili przez 20 lat Polski niepodległej niejednokrotnie spory. Jedno ich połączyło: okrutna śmierć w tym miejscu. Jest zapewne kilka wniosków, jakie możemy wyciągnąć z tego tragicznego wydarzenia dla nas, dla mieszkańców Inowrocławia. Ja pozwolę sobie jeden przywołać. Dlaczego do tego doszło? To ma wymiar uniwersalny. Żadna władza totalitarna nie lubi, nie znosi elit. Elity muszą być zniszczone w różny sposób, w zależności od okoliczności, w zależności od tego, w jakim okresie historycznym żyjemy, tak, aby z narodem można było uczynić to, co jest niezbędne dla realizacji własnych celów.
Z całego serca pragnę podziękować w tym miejscu za zorganizowanie tej uroczystości, za modlitwę księdzu kapelanowi. Dziękuję wszystkim delegacjom. Dziękuję orkiestrze Górniczej, która tradycyjnie nas wspomogła w tej uroczystości. I chciałbym Państwu serdecznie podziękować również i panu staroście, i wszystkim mieszkańcom Inowrocławia. Dziękuję wam. Totalitarna, nazistowska władza okupacyjna rozpoczęła od eliminacji elity, bo to elita jest największym zagrożeniem dla władzy totalitarnej, elity inowrocławskiej. Zamordowany został prezydent Inowrocławia w okrutny sposób, jeden z moich poprzedników, Apolinary Jankowski, jego zastępca, wójt gminy Inowrocław, przedstawiciele wszystkich partii, i tych lewicowych, i tych prawicowych, jak również stowarzyszeń, organizacji kulturalnych, gospodarczych. Przypominamy o tym tragicznym wydarzeniu co roku, ale w sposób szczególny w tym roku, bo jest to okrągła 80. rocznica tego tragicznego dla nas wszystkich wydarzenia. Powiem delikatnie, staramy się wyciągnąć taką lekcję z historii, aby nigdy do takich wydarzeń już okrutnych nie doszło. Doceniamy to, że jesteśmy pokoleniem, które jednym z pierwszych chyba w historii Polski, które żyje bez wojny, bez poczucia zagrożenia, że ktoś naszej niepodległości zagraża, że możemy stracić życie w tak okrutny sposób jak nasi poprzednicy. I to jest wielka wartość. To jest taka wartość, której nie wszyscy doceniają dzisiaj, a przy okazji takich okoliczności, takiej uroczystości, jaką dzisiaj tutaj obchodzimy, warto jest i na to zwrócić uwagę.
Delegacja Zakładu Karnego w Inowrocławiu na czele z dyrektorem podpułkownik Magdaleną Zwierzchowską.